Radomiak Radom przeszedł badania na obecność koronawirusa. Regionalne Muzeum w Nowym Mieście nad Pilicą ma już 60 lat. Alameda 5 zagra w radomskiej Elektrowni.
Radomiak Radom w środowy poranek przeszedł badania na obecność koronawirusa. Drużyna czeka na wyniki i jeśli te okażą się pomyślne, to podopieczni trenera Dariusza Banasika rozpoczną przygotowania do startującego za 3 tygodnie sezonu Fortuna pierwszej ligi.
My trochę w sumie późno zaczęliśmy, ale też bardzo późno skończyliśmy i zawodnikom należał się wypoczynek, bo bez tego byśmy dalej postępów nie zrobili. Także dzisiaj mieliśmy badania, czekamy na wyniki tych badań. Jeżeli by się okazało, że wszystko jest w porządku, to trenujemy już codziennie, nawet 2 razy dziennie.
Podczas przerwy w Radomiaku doszło do wielu roszad. Klub opuścił już Rafał Makowski, Maciej Górski, Merville Fundambu, Marcin Budziński, Maciej Filipowicz, Kacper Pietrzyk, Cezary Mistrza oraz Damian Nowak. Ten ostatni był przekonywany, by zostać, ale podjął inną decyzję.
Były próby zatrzymania wszystkich zawodników, natomiast no, taka jest piłka, takie są procedury, zawodnikom kończą się kontrakty. Ja do tego podchodzę w ten sposób, że no, zawodnicy przez swoją grę, przez swoje wyniki się bardzo wypromowali. Dostali wiele ofert, bo ja i z zawodnikami rozmawiałem <clears throat> i też trenerzy do mnie dzwonili. No nie ukrywam, że większość naszych zawodników było zainteresowanie w innych klubach i nadal jeszcze jest.
Oprócz wspomnianej siódemki niemal pewnym jest, iż z Radomiakiem pożegna się Mateusz Michalski. Skrzydłowy jest już dogadany z Widzewem Łódź i lada moment powinien zostać oficjalnie ogłoszony zawodnikiem tego klubu.
Jeżeli ktoś dostaje bardzo dobrą ofertę gdzieś z innego klubu, gdzieś może bliżej domu albo gdzieś zespołu, który <clears throat> może ma te fundamenty gdzieś mocniejsze, no to po prostu przechodzi i to jest naturalna kolej rzeczy.
Życie nie znosi próżni, to też Radomiak w obliczu potężnego osłabienia skrzydeł sprowadził do Radomia właśnie dwóch skrzydłowych. Mowa tutaj o grającym ostatnio w Chrobrym Miłoszu Kozaku oraz pochodzącym ze Słowacji Milanie Kwocera.
Mikołasza Kozaka ja bardzo dobrze znam, bo pracowałem z nim w Legii. Przed oczywiście podpisaniem kontraktu dzwoniłem do niego, rozmawialiśmy. <clears throat> Wydaje mi się, że będzie dosyć szybko wkomponowany w zespół, tym bardziej, że też paru zawodników tutaj zna z szatni Radomiaka. Jeżeli chodzi o następnego skrzydłowego, no powiem szczerze, że jedynie na razie na wideo widziałem, obserwowałem, no szukaliśmy takiego typu zawodnika, no ale to i tak wszystko musi potwierdzić Najpierw trening, potem liga.
W ostatnim czasie portal Weszło podał informację, jakoby w kręgu zainteresowań Radomiaka był Michał Bednarski, napastnik, który w minionym sezonie został królem strzelców drugiej ligi. Bednarski grał w barwach Górnika Polkowice i główną przeszkodą stojącą na drodze do sprowadzenia tego piłkarza jest jego ważny kontrakt z drugoligowcem. Górnik za swojego napastnika żąda kilkuset tysięcy złotych. Radomiak nie jest skory do transferu gotówkowego, to też w klubie pracują nad tym, by transakcję przeprowadzić w nieco inny sposób.
Wiem, kto to jest i oglądałem tego zawodnika, natomiast
A rozmawiał pan z nim?
nie rozmawiałem, natomiast no jest gdzieś jedna z opcji, mamy paru napastników na celowniku. No kwestia rozmowy, kwestia dogadania.
Trener Banasik jest zresztą zwolennikiem spokojnego i racjonalnego budowania zespołu, to też zaznacza, że mimo przyjścia zaledwie dwóch graczy można spodziewać się jeszcze 4-5 transferów do klubu.
Żeby zbudować zespół, no to nie jest taka prosta procedura, no trzeba wszystkie aspekty brać za i przeciw. Nie trzeba tego robić chaotycznie, tylko po prostu sprawdzać tych zawodników. O tyle jest plus, wiem, że się wszyscy niecierpliwią, natomiast no jest okres transferowy dosyć wydłużony w tym roku. To nie znaczy, że my na pierwszym meczu już mamy być 100% gotowi.
Z klubem zostaje para stoperów, czyli Maciej Świdzikowski oraz Mateusz Cichocki. Ponadto na testach w Radomiaku będzie przebywał Aleksander Waniek, 22-letni pomocnik warszawskiej Legii.
W tym roku mija 60 lat od rozpoczęcia działalności Muzeum Regionalnego w Nowym Mieście nad Pilicą. Odegrało ono dużą rolę w pielęgnowaniu dziejów miasta. Nad muzeum pieczę sprawuje Towarzystwo Przyjaciół Nowego Miasta, a od niedawna także Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury.
Nowomiejskie Muzeum od zawsze było inicjatywą bardzo oddolną. Zostało założone w 1960 roku przez miejscowego nauczyciela Stanisława Tkacza, który przekazał bardzo wiele eksponatów, które są do dzisiaj w naszym muzeum. On przez wiele lat to muzeum prowadził jako izbę regionalną w miejscowym liceum. Natomiast potem schedę po nim przejął pan Jerzy Porada, również nauczyciel miejscowy, też wielki pasjonat lokalnej historii, historii Nowego Miasta. I on tym muzeum się opiekował przez wiele, wiele lat.
Również wprowadzenie pod przewodnictwo Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego przysłużyło się muzeum.
Pan Jerzy Porada też się bardzo przysłużył muzeum tym, że wprowadził je pod egidę radomskiego oddziału PTTK, pod którą tą egidą muzeum funkcjonowało do końca lat 90. Natomiast potem muzeum jakby zostało przejęte przez gminę.
Mimo że Muzeum Regionalne zmieniało swoje lokum kilkukrotnie, to wciąż niezmiennie funkcjonuje i zaskakuje nowościami.
Oczywiście w trakcie 60 lat muzeum zmieniało lokum wiele razy.
Kilkukrotnie było w różnych miejscach Nowego Miasta, w różnych lokalach. Przez długi czas było po drugiej stronie placu Ojca Honorata, na którym się znajdujemy teraz. No i od kilku lat, dzięki staraniom właśnie miejscowego samorządu, jak i też wspomnianego przeze mnie Towarzystwa Przyjaciół Nowego Miasta, udało się znaleźć nowe lokum, to z fantastycznymi warunkami, jak na takie małe muzeum, tak? To była kiedyś dawna sala obrad Rady Miejskiej.
Mieszkańcy Nowego Miasta nad Pilicą równie chętnie wspierają działalność muzeum oraz nowe ekspozycje.
Oczywiście trzeba tutaj wspomnieć o wielkiej pomocy ze strony jakby społeczeństwa Nowego Miasta, głównie Stowarzyszenia Towarzystwo Przyjaciół Nowego Miasta. To też są tacy lokalni właśnie pasjonaci historii, którzy wspomagali i wspomagają do dziś muzeum poprzez współorganizację wystaw czy dostarczania nowych eksponatów.
Muzealne wystawy zajmują dwie sale oraz korytarz. Na stałej ekspozycji możemy znaleźć m.in. portret matki ostatniego właściciela pałacu Jana Bławdziewicza, dział archeologiczny, stare księgi, np. oficjalne krakowskie wydanie kazań Piotra Skargi z 1618 roku, dział rzemiosła ludowego czy dział numizmatyki.
Muzeum jest, oprócz tej głównej sali, którą tu widzimy, zajmuje jeszcze korytarz i sąsiednią salę. Natomiast teraz przygotowujemy tam nową wystawę na temat zakładu przyrodoleczniczego doktora Bielińskiego, ponieważ mieliśmy w ogóle pierwszą tego typu placówkę w Polsce i to jest taki duży dział zawsze, który ma miejsce w naszym muzeum. Natomiast no, tak jak mówię, ta wystawa będzie czynna w przeciągu miesiąca, dwóch, tak, zanim zdążymy się zagospodarować.
Muzeum Regionalne przy placu Błogosławionego Ojca Honorata Koźmińskiego 1/2 można odwiedzać od wtorku do czwartku w godzinach od 11 do 14.
Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia zaprasza do Strefy Komfortu na koncert wyjątkowej grupy muzycznej.
14 sierpnia zapraszam na koncert zespołu Alameda 5. Zespół współtworzą muzycy z Bydgoszczy i Warszawy. Jest to zespół, który niedawno wydał swoją drugą płytę pod tytułem Eurodrom i właśnie tę płytę zespół będzie promował na naszym koncercie.
Muzyka w wykonaniu zespołu Alameda 5 to mieszanka wielu różnych nurtów i gatunków.
Od rocka po stoner rocka, aż do muzyki improwizowanej, dubu, czy takiej muzyki etnicznej. Właśnie chyba ta muzyka etniczna jest najmocniej zaakcentowana na ostatniej płycie. Jest dużo zapętlonych rytmów perkusyjnych. Z pewnością wszyscy, którzy zdecydują się wybrać na koncert zespołu Alameda 5, odnajdą jakiś ciekawy dla siebie gatunek muzyczny podczas koncertu.
Koncert odbędzie się na scenie Strefy Komfortu, czyli tarasu elektrowni. Ta wyjątkowa przestrzeń pozwala zwiedzającym na przeżywanie wydarzeń kulturalnych na świeżym powietrzu.
Oczywiście zależy nam na tym, żeby koncert odbył się na zewnątrz, bo na zewnątrz realizujemy tak zwaną strefę komfortu, czyli przestrzeń dostępną dla wszystkich mieszkańców miasta, Zawsze wtedy, kiedy chcą odpocząć, zrelaksować się, jest tu trochę zieleni, jest przede wszystkim świeże powietrze, są wszelkie zachowane zasady bezpieczeństwa w związku z epidemią. Tak więc jest to przestrzeń dla mieszkańców po to, aby odpoczęli, ale również doświadczyli ciekawych zdarzeń kulturalnych.
Bilety można nabyć w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia przy ulicy Mikołaja Kopernika 1 w Radomiu.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
Leclerc.
Papryka czerwona 1 kg 4,99. Łosoś atlantycki dzwonko 1 kg 35,99. Gulasz wieprzowy 1 kg 9,99. Gwarantujemy najniższe ceny na wyprawkę szkolną do końca sierpnia.
Leclerc.
Piątek w Radomiu będzie słoneczny i ciepły. Na termometrach zobaczymy 27 stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością nie większą niż 40 km na godzinę. Barometry w południe pokażą 1014 hektopaskali, a biometr będzie niekorzystny. W sobotę czeka nas znaczna zmiana pogody. Na niebie przybędzie chmur, zobaczymy niewiele przejaśnień. Temperatura spadnie do zaledwie 19 stopni Celsjusza. Ponadto synoptycy przewidują pierwsze od dawna opady deszczu. Na barometrach 1015 hektopaskali. Biometr nadal niekorzystny. Niedziela będzie zwiastować powrót dobrej pogody. Przez większość dnia będzie słonecznie. Na termometrach maksymalnie 24 kreski na plusie. Biometr neutralny.